Jesteśmy partnerami, regionami, partnerami już od lat i dla nas jest bardzo ważne właśnie to wspieranie i to wsparcie, które otrzymaliśmy i wcześniej, i od początku już tego periodu aktywnych działań wojskowych dzięki naszym partnerom z województwa łódzkiego. W ciągu ostatnich miesięcy już 4 razy otrzymaliśmy różne wsparcie humanitarne. To, co potrzebowaliśmy, wstępnie uzgodniali z przedstawicielami Urzędu Marszałka. Właśnie dzisiaj mieliśmy spotkanie z panem marszałkiem i wiemy, że już piąty taki transz pomocy humanitarnej jest przygotowany i dostaniemy to w okresie najbliższego miesiąca. Także współpracujemy, dziękujemy za to wsparcie i patrzymy w przyszłość, dlatego że rozumiemy, że ta wojna, która dzisiaj odbywa się w Ukrainie, to wojna nie po prostu za niepodległość Ukrainy, to wojna za niepodległość całej Europy i dlatego ta współpraca dla nas jest bardzo ważna.